Zagrożeniem dla demokracji to jest ten rząd, który od samego początku wprowadza niejasne regulacje i w sposób niejasny definiuje prawo polskie. To się zaczęło już od chwili, kiedy w Sejmie zaczęto budować władzę Sejmu. Przypomnę, że do dziś Prawo i Sprawiedliwość nie ma swojego marszałka, ponieważ większość sejmowa nie zgodziła się na kandydata, którego życzyło sobie Prawo i Sprawiedliwość. No to jest po prostu już kuriozalne. I szczerze powiem, że ta anarchia demokratyczna, która dziś ma miejsce po stronie rządowej, przestaje być zabawna. Ona nigdy co prawda nie była zabawna, ale była lekceważona i przez społeczeństwo, i przez opozycję. Zobaczymy, co dalej. A oni idą krok dalej, krok dalej, krok dalej. Takimi małymi kroczkami oni ciągle ograniczają do ściany, do ściany.
I dokąd dojdą? Dokąd dojdą?
Bo proszę Państwa, Polska, jak i każdy kraj w Europie, jest zbudowany na zasadach ustawy zasadniczej, jaką jest nazywana konstytucja. Umówiliśmy się w referendum co do zasad panujących w naszym kraju. I ta nasza ojczyzna dzisiaj rozszarpywana jest przez ludzi, którzy te zasady łamią, wprost łamią. I ponieważ my, społeczeństwo, żeśmy zaufali politykom i powiedzieli, że w naszym imieniu społeczeństwa rządzić będą politycy, to ci politycy dzisiaj łamią wszelkie możliwe zasady współżycia społecznego. I na to ani społeczeństwo się polskie nie zgodzi, ani większa część w przyszłości, mam nadzieję, polityków, którzy wiedzą, że działają dla dobra wspólnego, a nie swojego. I
Naprawdę myśli pan, że społeczeństwo się nie zgodzi, a może wzruszy ramionami i posmaruje chleb masłem za 10 złotych?
no chyba że chcą jako język podstawowy mieć w szkole język niemiecki i płacić w przyszłości markami, bo przecież wiadomo, że waluta euro jest tylko chwilowa. Więc jeżeli chcą być Vaterlandem, jednym z wielu federalnego państwa niemieckiego, no to niech idą w tym kierunku, bo to wszystko zmierza ku temu. I ja, pani redaktor, mówię o tym przecież od miesięcy w pani programach, że ci ludzie zrobią wszystko, żeby nie oddać władzy, że jak przejmą władzę, to nie po to, żeby ją w demokratycznych wyborach oddać. Bowiem my wiemy doskonale, kto został wybrany, wiemy, jakie mają sposoby działania. Pierwszy rząd Tuska doprowadził Polskę do skraju prawie upadłości i wtedy w demokratycznych wyborach Tusk został odsunięty od władzy. A dziś robią wszystko, żeby tej władzy nie oddać. I jeżeli państwo myślą, że to będzie takie łatwe, że pójdziemy i po prostu wygramy, to myślę, że jesteście państwo w błędzie, dlatego że po pierwsze, Ten trzyfazowy plan, który Donald Tusk ma na to, żeby nie oddać wyborów, zakłada po pierwsze nie dopuścić do wyborów, jeżeli dojdzie do nich, to sfałszować wybory, czyli tak liczyć głosy, żeby było na ich stronę i trzeci, jeżeli to się nie uda, to trzeci, unieważnić wybory. W każdym tym pomyśle jest,
Naprawdę myśli pan, że Donald Tusk chce sfałszować wybory prezydenckie?
u nich to się inaczej nazywa. U nich to się nazywa wygrać wybory.
Jak?
Za wszelką cenę wygrać wybory. I on straszy nawet tych swoich partnerów, straszy, że jak przegramy wybory, to wszyscy będziecie siedzieli w więzieniu. No ja.
A może to taki pomysł na mobilizację?
No to, ale co to za...
Mobilizację tego elektoratu opozycyjnego.
No ale to oni zdają sobie sprawę z tego, że łamią prawo. To oni sobie zdają sprawę i tak z zimną krwią, łamiąc prawo, łamiąc konstytucję, starają się być demokratami. Dzisiaj do mnie doszła informacja, będę to sprawdzał, bo to jest taka małość. Ja Państwu opowiadałem o tej małości tych ludzi, którzy po prostu chcą rządzić, czyli chcą być przy korycie po prostu. Tam gdzieś Polska, naród polski, zasady, historia, to wszystko nie istnieje. Na ich oczach Niemcy piszą nam historię, co prawda od 12 roku, ale PiS się nigdy nie zgodził na wprowadzenie tego podręcznika do historii, do szkół, a oni pozwolili na to. Pytam się o to, czy jest synergia, czyli czy jest polityczna synergia w takim działaniu, że Niemcy piszą nam dla naszych dzieci historię w podręcznikach. Czy Polacy Niemcom piszą taką historię? No nie, oni sami sobie piszą, natomiast ponieważ Polacy to głupki, to trzeba im napisać historię taką, w której nie ma Westerplatte, nie ma Grunwaldu, nie ma takich w ogóle. To jest piękny po prostu niemiecka Rzesza pięknie zawsze działała, nie ma drugiej wojny światowej, no po prostu ludzkie pojęcie przychodzi. I to wszystko akceptują. Kosiniak-Kamysz, o którym mam no nie do końca złe zdanie.
No właśnie, tutaj pan dobre zdanie o nim wygłaszał nieraz w naszych rozmowach.
Kosiniak-Kamysz to akceptuje, Marek Sawicki to akceptuje. Ludzie, którzy do kościoła chodzą w niedzielę, akceptują to. Po prostu mnie cholera bierze, no. Dla tej pazerności swojej, dla tych wszystkich, kurczę, 25 tysięcy stanowisk, powyżej 10 tysięcy pensja, oni gotowi są zhandlować Polskę, no. I patrzą na to, widzą i nic nie robią.
Panie pośle,
A wystarczy poprosić, nie wiem, Jakubiaka, Kaczyńskiego, czy kogo, czy Błaszczaka, powiedzieć wotum nieufności dla rządu, a my wyjdziemy z sali, albo nie zagłosujemy, albo zagłosujemy za wotum nieufności. I nie ma rządu, nie ma Tuska. Od początku budujemy rząd techniczny, prosta sprawa, no.
Panie pośle, chciałam jeszcze wrócić do tej decyzji PKW, bo konstytucja mówi nam, że ważność wyboru prezydenta stwierdza Sąd Najwyższy. Czy obawia się pan, że skoro ta izba Sądu Najwyższego jest nieuznawana, to na przykład jeśli wygra kandydat inny niż koalicji rządzącej, no to po prostu powie się, że Sąd Najwyższy nie ma kompetencji, żeby stwierdzić ważność wyborów. I co wtedy?
<laughs> No, to wtedy, no to jest prawo Kalego po prostu, no.
Bo jeszcze Adam Bodnar, jeszcze jedna rzecz. Adam Bodnar powiedział w dzienniku Gazecie Prawnej, o ile się nie mylę, albo w Money.pl, że to marszałek Sejmu na bazie raportu PKW będzie przyjmował ślubowanie, czyli będzie uznawał marszałek Sejmu, że doszło do skutecznego wyboru i w ten sposób no, pomija się Sąd Najwyższy. To jest kompletne odwrócenie zasad ustrojowych, jakie u nas obowiązują.
Pani redaktor, ci ludzie interpretują konstytucję tak, jak uważają. Od samego początku, z trybuny sejmowej powiedziałem prezydentowi Rzeczpospolitej Andrzejowi Dudzie, co ja bym zrobił na jego miejscu. Otóż ja bym nie podpisał ustawy budżetowej, mimo że prezydent ma taki obowiązek. Ale prezydent ma obowiązek podpisać ustawę budżetową tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ona jest napisana zgodnie z prawem i konstytucją. A ta ustawa budżetowa wprost łamie konstytucję przynajmniej w dwóch artykułach. Więc pan prezydent powinien powiedzieć: panowie, takie papierki to wy podstawiajcie komu innemu. Proszę z powrotem ustawę, proszę ją jeszcze raz przeczytać i napisać zgodnie z prawem. Nawet nie podpowiedziałbym im, w którym miejscu ona jest niezgodna z konstytucją, bo jest strażnikiem konstytucji.
I myśli pan, że tak będzie? Czy będzie tak, że prezydent Andrzej Duda po prostu sobie dotrwa do końca kadencji już i tyle?
No, pani redaktor, dlatego w Polsce prezydent powinien mieć coś niecoś więcej niż mózg. No. Powinien tupnąć, wiedzieć, kiedy pięścią w stół uderzyć, kiedy uporządkować to całe towarzystwo, bo oni sobie chodzą po prostu jak
Ale bo to jest też uderzenie w kompetencje prezydenta, jeśli chodzi o sędziów. Tutaj prezydent ma kompetencje.
pani redaktor, jak kota nie ma, myszy harcują. No. Kota nie ma, myszy harcują. Ja wiem, że prezydent mówi się o tym, że ma małe kompetencje, ale jak jest wielki prezydent, który ma powera w sercu, to te myszki nie tak sobie biegają, jak sobie myślą, że mogłyby biegać. I dziś jest potrzebny prezydent, który zrobi z tym wszystkim porządek. A najlepiej, gdyby on nie był ani z PiS-u, ani z PO. Bo proszę państwa, kiedyś pamiętam taki dowcip z Gajowym i z Niemcami i partyzantami. No to potrzebny jest taki Gajowy, który się wkurzy i wszystkich z tego lasu wygoni. No. W każdym razie, reasumując, pani redaktor, oni sobie mogą interpretować prawo jak sobie chcą, bo widzę, że tutaj nie ma co dyskutować na ten temat. Oni rano wstają i po prostu wyrok, który jest dla nich korzystny, to jest dobry sąd, a jak jest niekorzystny, to jest zły sąd. Jak Kali kraść, to dobrze, jak Kalemu kraść, to źle.
Doszliśmy do pewnego rodzaju momentu śmieszności, ośmieszania polskiego prawa.
Ale to jest Bantustan. Jeśli tak jest, że każdy sobie interpretuje jak chce.
No jak, no, a nie jest?
Nie, no mówię, że to jest prawo Bantustanu, tak?
No
Każdy sobie może interpretować, każdy sędzia, każdy prawnik, każdy komentator sobie uznawać albo nie.
tak.
No tak nie może być.
No tak, no. No przecież no nie można, dlatego że my żeśmy się umówili, ja zacząłem od tego, że umówiliśmy się na pewne zasady.
Tak nie można funkcjonować.
Jeżeli tych zasad nie przestrzegamy, to nie ma państwa polskiego.